Synek, wyłaź z tego domu.
No idę. Co chcesz?
Jak to co jedziesz zamówić kombajn. I zobacz, jaki traktor kupił wuj.
No dobra, jadę zobaczyć, co właśnie wujek kupił. No to cześć, manko, z tym Dolina Oporowców, w nowym odcinku na kanale z ojcem. Ja jadę zobaczyć, co wujek kupił. Oczywiście, no tak naprawdę to po prostu jadę też po prostu kombajn zamówić, widzicie, no trochę porządku zrobiliśmy na gospodarstwie. Znaczy, no jak widzicie, poustawiałem maszynki, no, trochę na obornik już mamy. Trochę nam tutaj się dzieje. Tutaj ciułki, tutaj powstawiałem sobie big bagi wreszcie 60. I oczywiście tu przyczep postawiłem ruski. Jak stoi, tak stał. No tak widzicie, widzę tutaj ruskiego. Trochę ubrudziłem go, bo tak jak mówiłem, 60 tylko przyparkowałem lekko, tu przyczep postawiłem. Tutaj widzicie, bele stoją dwie, a ja tam jeszcze jedna do wujka idzie, tu postawiłem przyczepę, stąd zabrałem przyczepkę. Tu kosiarkę postawiłem, łyżkę i kultywator, oczywiście łyżkę z lekka to ojciec mi pomógł przynieść. Co takie jeszcze przyniosłem? No rozsiewacz dalej stoi w stole. Nie wiem, po prostu bramę otworzymy, jak będę jechał na odwrót, bo jadę przy 60, belę przy okazji do wujka zawieźć. A przy okazji po prostu kombajn zamówimy. Więc idziemy sobie na 60 piękną. Macie jak zawsze kawałek przybitki. Właśnie przyjechałem do wujka z belą. O, wujek tutaj porządki zrobił, ciągnik nowy kupił. Chyba pług nowy? A wujek gdzie? Zostawmy tutaj na razie taką 60. No, piękny ten na razie kupił. No tam trochę dziwię się, bo czysty jest, a może gumą. Dobra, to nie wiem, gdzie to jest. A tu wujek jesteś. Dobra, to ja pójdę po prostu po 60, może wujek. No co tam wujek kupiłeś dzisiaj?
Kupiłem MTZ-82 z pługiem 4-skibowym.
Wujek, bo takie pytanie mam, czy może kombajn po prostu znowu możesz przyjechać nam skosić? Bo akurat nam urosło, nie mamy znowu tam skosić. Przy okazji belę ci przywiozłem.
Dobra młody, dzięki za belę i za kilka minut będę.
A to belę gdzie ci postawić?
Na prosto stodoły.
No jak widzieliście, wujek kazał mi belę odepnąć, czy belę postawić tam u niego, dlatego my sobie tutaj odepniemy tą belkę najpierw z tymi pasami. A on po prostu poszedł kombajn nasmarować.
Jak słyszeliście, kupił MTZ-a. 8 dwójkę, oczywiście tak samo z napędem przednim, ale nie ma tura, tak samo to więc prawym rzeczy mu on nic nie da, bo to jest tylko silnik większy. Na to jego gospodarstwo, tak szczerze, to ja bym bardziej chyba wolał kupić, znaczy nie, tylko ja bym po prostu radził, albo nie, w sumie dobry pomysł. Właśnie chciałem powiedzieć, że pług by kupił, albo kultywator to lepszy, ale pług kupił, to nie wystarczy mu. Tu postawimy tu balon przed tym. Będzie miał co z nią zrobić. No jak widzicie, właśnie tu założyłem burta, no. Wstawiłem to belę do stodoły, żeby też ona za bardzo nie przeszkadzała. W sumie to przyczepę. Oczywiście jak widzicie już burtę zamknąłem, żeby nie było. Tu pewnie no właśnie, tu grabarz postawił, wujek. Sobie podjadę pole kawałek. Przecofniemy. Pytanie, czy nie będzie wujek ten. Dobra, pojedziemy sobie do wujka. Zapytać się właśnie i co z tym kombajnem. Weźmy sobie silnik. No i co wujek? Co z tym kombajnem?
Na razie dobrze.
Coś będziesz robić dzisiaj MTZ-em, czy po prostu będzie na razie stał?
Tak będę nim orał.
O super, będę miał chociaż co nagrać dla tych moich widzów pod koniec, po koszeniu. Czy będę miał chociaż testy MTZ-a na tego YouTube'a. Jak widzicie, właśnie wujek powiedział, że to trochę jeszcze trochę mu zajmie, więc tam ma 60 stoi, ale nie, bo ja pójdę sprawdzić, jak wygląda silnik w środku, bo tak żegam go w realu. No tak powiem. Ciekawe, ciekawe, pług podnosi nas. No tak dziwnie on działa. Tu teraz to nawet nie wiem, który się podnosi, ale to już nie wiem. Ciekawe, czy wujek już się dowiedział, co, jak on działa i takie inne rzeczy. No nie wiem, zobaczymy, ten tam silnik jest trochę. A nie wiem, przeróżników nie ma. Konsola chyba będzie miał do niego pan Lam zakładać, ale też nie wiem, dowiemy się może w swoim czasie, dobra. Nie wiem, czemu tu opuściłem, a dobra, jedziemy. No to macie jak zawsze przybitki. No jak widzicie, właśnie przyjechałem na moje podwórko. No i sobie myśli nad czymś jeszcze, ale jeszcze nie wiem nad czym. Dlatego postawiłem sobie po prostu 60 z tyłu. I sobie po prostu z takiej racji, że po prostu ciapka podpiętego od razu do przyczepki, to od razu jedziemy. Tym ciapkiem. No i Ty skąd tego kamerkę wziąłem? No ładnie to wygląda. Tak skrzynka, dobra. I ładny ruski mi się podoba najbardziej. Tutaj mi tu panel i C nie działa, dobra. Dobra, zamknąłem drzwi, zamknąłem drzwi. Okno sobie tworzymy. W tym ciągniku się akurat dachu nie da otworzyć, bo nie wiem. Po prostu tylnej szyby też się nie da, mogę zejść ze skrzynki, to jest skrzynka, dobra. Więc my jedziemy, a wy macie po prostu przybitkę, jak po prostu będę czekał na pół. No po prostu zobaczcie, jak będzie wujek kosił, to więc macie tu przybitkę, jak będę jechał na właśnie pole do koszenia. No to widzę, widzicie, właśnie dojechałem tutaj na pole. Sobie tutaj stanę na drugiej łące czyjejś, na kawałek po prostu łąki czyjejś. Musimy sobie Władka. Może mi to pomóc nie wyskakiwać tak często. Dobra, wyłazimy. No i do wujka. No to wujek wjeżdżaj.
Jadę.
Żebym widzowie się znowu nie pomylił, dlatego wy macie tutaj szybkie przybitki. Że wujek sypie pierwszą przyczepę, to ciekawe ile to będzie. Jest na drugim polu. No to wujek wie, gdzie jest drugie pole, to więc jest na drugie.
Dobra, jadę.
To przyjść wujka, wujek jedzie, a wy macie po prostu... Zobaczcie, jak wujek jedzie. Jak widzicie, już wujek właśnie pojechał na drugie pole. Sobie tu szybko zawrócimy. I szybko idziemy za nim.
Teraz może bez tego przejścia, bo po prostu coś ciekawego mam do powiedzenia. Tu jest pole nie, tutaj nie pamiętam. Po prostu będzie short jednak z tej relacji, co wujek po prostu, o którym mówiłem dla wujka. Widzicie, już wujek wjechał mocno bizonem. Tyle plus, bo sąsiad mądrzejszy, bo skosił przed nami swoje plony i dlatego mam lepszy dojazd do pola. Tego my sobie szybko wiedziemy. Wy macie resztę przebitek z tego koszenia, bo co ja mam tu więcej robić? Po prostu tak, żeby przyczepa była prosto. No jak widzicie, właśnie wujek tutaj sobie kończy nam sypać ostatnią porcję z tego pola. No tyle będzie w tym odcinku, chciałem powiedzieć. No i tyle będzie właśnie, to więc zawieziemy to do domu i widzimy się chyba w kolejnym odcinku, to więc lecimy szybko naszym Władkiem, bo to jest rzecz, którą mało. Pytanie to jeszcze, czy tą wujkowi jeszcze nic nie zostało. To jak mówiłem. Widzicie, jaki tam miałem mieć? Oczywiście to słomę, które tu będzie. Nie wiem, czy będziemy belować. Dam też wam na ankiecie kategorię o treści belarki. Która lepsza? Bo do wybrania macie jedno z dwóch belarek, która się może nawet pojawić na tej serii. Więc wybierzcie mądrze. Bardzo starą Sipmę, belarkę, czy trochę nowszą Sipmę, też belarkę. <laughs> Dlatego wybierzcie mądrze. No ja sobie jadę do Psajewskiego. I idziemy zobaczyć, co ten wujek będzie robił właśnie z tym i tym. Tylko jeszcze zobaczycie, bez przedłużania jedziemy po prostu naszym samochodkiem. Tutaj widzimy, muzyka mi się włączyła w radio, mi się włączyło w samochodzie, to jest... Teraz trzeba wymienić, bo mi się może... Chyba włączyłem sam radio. Dobra, mniejsza. Jedziemy szybko dwójką. Wiem, mógłbym tu zrobić przebitkę, ale mi się nie chce, dlatego to po prostu zobaczcie sobie, jak jadę samochodem. Tak, te odcinki są bardzo mocno zmontowane już teraz.
Szybko, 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 wujek widzę, że zajechał bizonkiem ustał. Nie wiem, jak on tu wjeżdża. Szybko, byle gdzie stajemy. Gdzie wujek? Gdzie wujek? Gdzie wujek jest? Gdzie wujek? Ale wujek. A bo on w silniku siedzi, dobra, no to dawaj wujek, pal. No tak powiem, ciekawie chodzi.
Młody, ty jedziesz poraż te pole obok zakrętu.
No to ja mam jechać orać?
A widzisz kogoś innego.
Mhm, okej, to chcesz wypróbuję ten twój nowy ciągnik. To ja jadę, daj mi kluczyki. A nie, czekaj, kluczyki przecież są w sycyjce, bo przecież to zapalił ciągnik.
Obok drzwi jest dźwignia, którą podnosisz podnośnik.
Okej, wiem, dobra. Już chyba wszystko będę wiedział. O, już wujek poszedł. Jak słyszeliście, ja mam jechać <laughs> tym oto ciągnikiem. Orać. Jak się dowiedziałem, pierwsza wajcha od drzwi to jest podnośnik. I akurat tu jest prawda, bo podnosi. Ma 9 biegów, Boże, jak się tu się połapać nie mogę, ty. Tam mamy wskazówkę. No. Dobra, będę rozumiał chyba. Dobra, sprawdzimy, ile ta bestia może wyciągnąć. No to chyba z orki nie będę wam robić przybitek, tylko po prostu wam pokażę, jak on teraz ora. A po prostu przybitki zobaczycie po prostu na tym, na shorcie, który będzie. Jak się dowiedziałem, to jest wujka pole, które po prostu kupił od innej osoby. Chciałem powiedzieć, że oddzierżawił, ale to nie może być, bo on po prostu te pole było kiedyś zasiane, tylko że po prostu ktoś o nim nie dbał. To jedziemy. Może nie umiem jeździć silnikiem tym. Mhm. No nie umiem. Dobra, jedziemy. Pakiet na razie wychodzi. No widzicie, nawet dobrze mi idzie orka nim. Tak powiedziałem szczerze. Taki większy po prostu ciągnik. Akurat z biegami mam najmniejszy problem, tylko ta, znaczy, żeby nie używać wulgarnych słów, ta kabina jest taka niewygodna, Boże, kto ją wymyślił? No mam miejsce tego, że patrzę w to lusterko, to aż nie widzę w nim. No to co, jedziemy w drugą stronę. I psiung.
No tak powiedziałem szczerze, orka nim to wychodzi takim trochę większym zatorkiem, ale no da się nim orać, da się. Dlatego, że tak skrzeczy dziwnie, że już nie wspomnę. No to nawet ci po prostu mi orka wychodzi. To więc jedziemy w drugą stronę i strzyk. Jak to chyba będę kończył, bo nie wiem, czy to będzie sens. W następnym odcinku po prostu dokończymy orkę u wujka tym silnikiem. Więc widzimy się za kolejny tydzień. Tak samo, <laughs> po prostu tak samo w kabinie. Znaczy, no nie, może nie w kabinie, tylko przed kabiną. Więc widzimy się za tydzień. Więc mówiłem ja, Dolina Oporowców. Trzymajcie się. Cześć!